No czego ona znowu tutaj mi wysyła?
Chyba żartujesz, a w życiu. Nie licz na łatwy rozwód. Zobaczymy się w sądzie. I przygotuj się na walkę. Ja nie zamierzam się dogadywać. A dzieci to w życiu nie zobaczysz. Żegnam.
Tak, słucham. Dzień dobry. Rozmawialiśmy o rozwodzie ugodowym. To wciąż możliwe, ale decyzja należy do pana. Rozwód nie musi być wojną. Może być decyzją o zakończeniu pewnego etapu życia z szacunkiem i godnością. W nowym etapie pomagamy przejść przez ten proces spokojnie, nawet w 8 dni, dzięki mediacjom i ustaleniom przedsądowym. A mimo to wiele osób wybiera wojnę. Dlaczego? Dlaczego ludzie wybierają wojnę? Często to emocje, złość, żal, poczucie krzywdy popychają nas do walki. Ale warto zadać sobie pytanie, czy ta walka przyniesie spokój? Czy nie lepiej skupić się na przyszłości, zwłaszcza jeśli są dzieci? Na zamknięciu relacji tak, by obie strony mogły odbudować swoje życie. Czym jest rozwód ugodowy? To proces, w którym obie strony z pomocą mediatora ustalają warunki rozstania, opiekę nad dziećmi, alimenty, podział majątku. Bez sądowych batalii, bez przesłuchiwania świadków, bez angażowania dzieci w konflikt. Mamy narzędzia, ale przede wszystkim potrafimy rozmawiać. I wiemy, jak rozmawiać nawet wtedy, gdy druga strona już nie chce. Zatrzymaj się na moment. Myślisz o rozwodzie? Mam dla Ciebie bezpłatny prezent, którego nie możesz ominąć. Czy wiesz, że jedna dobra decyzja może zmienić cały bieg wydarzeń? Wyobraź sobie, że masz mapę, która pomoże Ci przejść przez ten niełatwy czas rozwodu. To trudne życiowe decyzje. Poczujesz się po prostu przygotowany, silniejszy, bardziej świadomy i najzwyczajniej poczujesz spokój. Tysiące osób już odkryły moją książkę Sekrety Rozwodu. A teraz dla oglądających ten film udostępniam ją bezpłatnie. Zamów swój darmowy egzemplarz już teraz. Link w opisie. Co mówią nasi klienci? Pani Irmina, bez stresu, bez wciągania w rozwód dzieci, rodziny, na czym bardzo mi zależało. Pan Marcin, dzięki profesjonalnej obsłudze moja mediacja rozwodowa przebiegła bezstresowo i pomogła mi znaleźć wspólny mianownik z żoną. Pani Agnieszka, o nic się nie musiałam martwić i stres związany z rozwodem był mniejszy. Pani Joanna, niskie koszty. A teraz przykład życia. Klient, który trafił do nas 2 miesiące temu, był przekonany, że wojna jest nieunikniona. Żona już złożyła pozew. Napisała, że nie ma porozumienia. On był gotowy walczyć, ale zapytał, czy da się jeszcze ugodowo. Zrobiliśmy analizę, skontaktowaliśmy się z drugą stroną, zaproponowaliśmy neutralne mediacje. Udało się. Po 17 dniach mieli rozwód, który nie zranił ich dzieci i zostali rodzicami, którzy mogą rozmawiać. Co zyskujesz, gdy nie czekasz? Kontrolę nad sytuacją, mniej stresu, niższe koszty, spokój psychiczny, szybszy powrót do normalności. Bo kiedy sam podejmujesz decyzję, masz wpływ. A kiedy zwlekasz, wszystko toczy się poza tobą. Nie musisz wiedzieć wszystkiego, nie musisz mieć gotowego planu, nie musisz znać się na przepisach. Wystarczy, że chcesz uniknąć wojny.
My pokażemy Ci, jak to zrobić. Jeśli jesteś dziś w punkcie, w którym wiesz, że coś się kończy, ale nie chcesz, żeby to skończyło się źle, zastanawiasz się, co dalej. Zamów darmową książkę Sekrety Rozwodu. To praktyczny przewodnik dla osób, które chcą się dobrze przygotować do rozwodu. Kliknij w link pod filmem i zacznij od wiedzy, bo rozwód naprawdę nie musi być wojną. Dzięki, że oglądałeś. A teraz zacznij nowy etap. Bez wojny.